Cześć, ja jestem Kapral, a to jest kolejny film na moim kanale. Na samym wstępie zachęcam Cię do wbicia do mojego grafika dolara Brawl Stars. Jak jego kanał Wam się spodoba, to możecie mu strzelić suba. Suba także możecie mi strzelić razem z dzwoneczkiem, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami oraz jak Wam się ten film spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę. No i ogólnie dzisiaj porozmawiamy sobie o moim kodzie Kapral, oczywiście w sklepie Brawl Stars, którego oczywiście nie ma. Tak jest, słuchajcie, no ogólnie no już film u VCR-a, który właśnie o tym nagrał, no to chyba wiecie, że po prostu chyba żaden po prostu polski youtuber jeszcze tego kodu nie ma. Na razie możecie tylko wesprzeć jakby po prostu zagranicznych youtuberów, a jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi w tym wszystkim, no chyba, znaczy no może większość wie, ponieważ na przykład w Fortnite właśnie jest taka opcja już naprawdę od dawna. Po prostu polega to na tym, że na przykład jak wy z jakimś kodem, załóżmy, że kupicie tam jakąś ofertę, tam za ileś gemów, to jakby połowa z tego pójdzie właśnie jakby do twórcy, którego wspieracie. Więc ogólnie no naprawdę sam bym chciał mieć ten kod, ale kto wie, czy może za niedługo po prostu ja też będę miał taką po prostu opcję, ale wydaje mi się, że i tak, bo z tego co wiem, chyba żeby w Fortnite mieć kod, trzeba mieć tam chyba minimum, znaczy chyba 2000 subów, czy jakoś tak. Nie wiem, jakby to wyglądało w Brawl Stars, na pewno trzeba by było mieć jakąś współpracę ze Supercellem, tak myślę. Więc no, to by było na tyle w tym materiale, to był taki krótki materiał po prostu informujący o tym, ponieważ ogólnie jestem na wycieczce i też nie mam jak po prostu nagrać takiego filmu. Więc no co, dzięki Wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, już za niedługo pojawi się odcinek z Survivala z Minecrafta, więc do zobaczenia, cześć!